Ciepła łza wszystkim. Ishar 3, pierwszy odcinek z gameplayem. Zaczynamy. Start. Ach, to logo Silmarils. Natychmiastowa nostalgia. Znacznie lepiej wygląda niż ten szmelc w pseudo 3D, które, no w pseudo, w prawdziwym 3D, ale jakim gównianym, które nam zaserwowali w wersji płytowej. Rozpoczynamy grę bez już zbędnego przedłużania. Without further ado. Witaj, Zubaranie, który powinieneś według historii fabularnej gry nie żyć już od paru lat, ale żyjesz. Jesteś tutaj. Człowiek, wojownik poziomu 16, 10 tysięcy punktów doświadczenia, 266 witalności, to jest dużo. Umiejętności w walce dosyć, dosyć niezłe. Jest to dobra postać na początek gry i w zasadzie można się oczywiście Zubarana pozbyć z drużyny i całą grę przejść, ale nie ma sensu raczej tego robić. Atrybuty, no powiedzmy, że może by się dało znaleźć lepszego wojownika z lepszymi atrybutami tutaj. W każdym bądź razie tak mi się wydaje, że Intelligence i Wisdom nie jest mu potrzebne, no ale skoro ma, to ma. I to tyle. Zaczynamy z krótkim mieczem plus 4. Plus 4 to nie jest to, że ten miecz jest magiczny, tylko po prostu w ten sposób ta gra oznacza, jak potężna jest ta broń. Będziemy znajdować bronię plus 5, plus 6, plus 8, plus 30 i tak dalej, i tak dalej. Mamy 1300 pieniędzy. W przeciwieństwie do Ishara 1, tutaj zapisy są darmowe, tak? Przypominam, że w Isharze 1 każdy zapis pochłaniał 1000 sztuk złota z ekwipunku bohaterów i było to zajebiście dużo. Więc zacznijmy od zapisania i tutaj nie mogę wpisywać cyfr, nie mogę wpisywać myślników, nie mogę wpisywać niczego oprócz liter, zdaje się. Więc będę musiał to numerować literami. Więc LPA będzie. LPA, LPA. Później będzie LPB, LPC i tak dalej. Zapiszmy i podejdźmy do tego pana, który nas tutaj, jak widać, tak stoi, że aż zachęca nas, żebyśmy podeszli do niego, w tym pan w sutannie. Ciepła łza. Nie mam zbyt dużo czasu, więc powiem krótko. Idź i spotkaj się z Typhusem Mernifem, astronomem, i zapytaj go o wielką koniunkcję.
Jest on bardzo niecierpliwy, ale uwielbia limonkowy likier. Spotkamy się jeszcze raz. Ciepła łza. I tym sposobem nasz tajemniczy przyjaciel zniknął. Nie wiadomo, kto to jest. Nie wiadomo, czemu akurat zaczynamy w tym miejscu. Przecież to nie jest wejście do miasta. Jeżeli popatrzymy w ogóle na mapę tego miasta, to absolutnie nigdzie, nigdzie, absolutnie nigdzie nie ma wejścia do tego miasta. To miasto jest Koren Bahnir. W przeciwieństwie do wyspy Zacha, z której się wywodzi, jest obiegiem zamkniętym. Z tego miasta nie da się wyjść. To jest jak Mroczne Miasto z filmu Mroczne Miasto. Albo jak ten Hotel California z piosenki, tak? Możesz wejść kiedy tylko chcesz, ale nigdy stąd już nie wyjdziesz. Zapisywałem już grę, więc nie muszę dalej zapisywać jeszcze raz. Jeszcze jedno. Ta gra jest o podróżach w czasie, więc może dlatego Zubaran żyje, bo <laughs> wiecie, każda dobra historia o podróży w czasie nie rozpoczyna się chronologicznie od początku. <laughs> Dobra, chodźmy do przodu. Z tymi postaciami nie można nic zrobić, ale oni nie są czysto dekoracyjni. Niektórzy będą się do nas odzywać i mówić do nas randomowe rzeczy. O właśnie. Niezbyt tutaj lubimy obcych. Idziemy dalej. Stylowe wdzianko, proszę pani. Idziemy dalej. Jakiś gościu z kosą, a za nim jakiś rycerz, tak. No i tutaj nas bandyci zaatakują. Teraz trzech jest ich, można ich ominąć całe szczęście. Tymczasem wejdźmy do karczmy. I w karczmie gra muzyka. Nie ma tutaj tym razem już gwaru tych panów urzędujących, ludzi urzędujących, tylko jest muzyka, tak? Nie wiem, czy to był dobry wybór. Wydaje mi się, że bardziej wolałem, jak było słychać ludzi tutaj w tle. No. Do każdej karczmy, do której wchodzimy, warto skorzystać z opcji Listen, posłuchać, co mają tutaj do powiedzenia. Nie szwendaj się po północnej części miasta. Gang złodziei terroryzuje obszar małych pól, small fields z dużych liter. To warto zapamiętać, że na północy miasta jest Small Fields, ponieważ być może będziemy musieli się kiedyś do tej nazwy odnieść.
Ci złodzieje musieli tam zebrać całkiem niezłą stertę. Stertę czego? Pieniędzy chyba. No i tyle. No i jak w każdej karczmie w Isharze możemy zjeść, nakarmić bohatera. To mu przywróci tutaj punkty physical, które są niezbędne do walki wręcz za pomocą broni białych. Możemy się wyspać, co przywróci troszkę zdrowia, a także przywróci 50 punktów energii psychologicznej, tak? Nie żadnej mentalnej, nie żadnej many, tylko to jest energia psychologiczna. I tak chyba tutaj jest lepiej, bo jest psychological, a z tego co pamiętam w poprzednich Isharach było psychical napisane. Czyli tutaj było physical, a to było psychical. <laughs> Cohesion. To chyba jeszcze wskaźnik tego, jak się drużyna lubi. No i możemy też rekrutować. I proszę Państwa, mamy naszych starych znajomych. Azirek, morderca. Jorn, kapłan. Czemu nie klerk? Nie wiem. Jest kapłan. Priest. I Garf, wojownik. Ja mniej więcej mam pojęcie, jaką drużynę chcę złożyć w tej grze i nie jest to drużyna, która by się składała z żadnej z tych trzech postaci, chociaż Jorn całkiem nie najgorszym wyborem tutaj byłby. Wyjdźmy z karczmy i uniknijmy walki z tymi bandziorami, którzy zaraz zaczną mnie atakować. Tutaj jest sklep z butelkami. Epicka muzyka gra w tym sklepie. Mogę tutaj kupić chlebki. To też zrobię. 5 i 5. Czy mam 10? Mam 10. Mogę kupić tutaj szpony gargulca i mogę tutaj kupić wyschniętą jemiołę oraz nasz wspaniały likier limonkowy. Nie mam niestety na to pieniędzy, ponieważ cały szmal przepuściłem na chleb. Nic to nie szkodzi. Takich sklepów, które sprzedają dokładnie ten zestaw czterech przedmiotów, będzie w tym mieście mnóstwo. Teraz jeżeli spojrzymy na mapę, to proszę bardzo, gra automapuje nam miasto. Zaznaczył się niebieską strzałką, zaznaczają się karczmy, natomiast czerwoną strzałką zaznaczają się sklepy. I to nieważne jakie. Wszystkie sklepy czerwoną strzałką. Mamy jeszcze tutaj zieloną strzałkę, która nam wskazuje domek naszego astrologa, do którego musimy się udać. Zapiszmy. Niech będzie LPA jeszcze raz i idziemy dalej. Pilnować muszę czasu, 8 minut dopiero. Ok. Mieliśmy póki co jednego crasha. Teraz gra musi się doładować, ponieważ przeszliśmy do jakby, nie wiem, kolejnej sekcji w pamięci tej mapy.
Facet na koniu, <laughs> którego głowy nie widać, jak się podejdzie. Nie wiem, jak to jest, ale z tego, co pamiętam, jak grałem w to kiedyś na prawdziwej maszynie takiej z Windowsem 95, 98, zbudowanej do DOSa, to nie pamiętam, żeby ta gra mi się tak często wieszała, jak się wiesza mi pod DOSBoxem. To jest po prostu jakaś masakra tutaj, nie? Średnio mogę grać 15 minut i jest crash. Więc zapisywać trzeba często. Tutaj jest sklep z kowadłem. Sklepika w środku jest identyczny, natomiast przedmioty zgoła inne. Hełmy, tarcze. Teraz tak. W tej grze jest nieskończona ilość pieniędzy już na pierwszej mapie. Trzeba być tylko cierpliwym. Chodzimy dookoła miasta, zabijamy złodziei, którzy się respawnują, zabieramy im pieniądze i w ten sposób możemy kupić na samym początku gry najlepszy ekwipunek. Ja się postaram tak nie robić. Idziemy dalej. Tutaj jest jakaś bardziej otwarta przestrzeń, ale poza tym nic ciekawego. I kolejna karczma. Posłuchajmy. The Place się nazywa, czyli po prostu miejsce. Czasami się zastanawiam, dlaczego zbudowałem moją karczmę tak daleko od centrum. Nikt tutaj nigdy nie przychodzi. No i ktoś przychodzi, bo widzę tutaj jacyś ludzi, którzy popijają sobie. To jest straszne, okropne, okropne. Rekrutować można tylko Kanreba, który jest wojownikiem. Wyjdźmy stąd. I zapiszmy. Teraz lewo czy prawo? Spójrzmy na mapę. Tutaj jest taka pętelka, więc możemy najpierw sobie pójść tutaj. A ja tutaj widać, że ominąłem taki dosyć spory obszar, ale spokojnie. Całe miasto zwiedzimy, zanim je opuścimy, więc zabawimy tutaj kilka odcinków raczej. <laughs> Tak. W fascynującym mieście Koren Bahnir, które wygląda jak najgorsza średniowieczna dziura. I zapewne tak samo śmierdzi. Okej, obszedłem chyba dookoła to.
Tą pętlę i coś tutaj było, jakiś dwuczęściowy dialog, ale żebym pominął pierwszą część. Nic nie szkodzi, te dialogi się powtarzają, tak? Jak ktoś bardzo chce odczytać, co tam było napisane, zawsze może cofnąć, ponieważ na nagraniu to się nagrało, całe szczęście. I tutaj są... Licz na nas, uspokoimy chuliganów. Jasne, ty gościu, nikogo nie uspokoisz. Szczególnie nie tych dwóch tutaj. Skurczybyk, drań, cholera jedna. Ej, nie widzicie, że jesteśmy zajęci? I dalej się wyzywają. No, a oni tak będą tutaj stać, animować się w nieskończonej pętli. W tej karczmie chyba byłem. Tak, zapętliłem się, więc teraz pójdźmy tędy. Znowu coś powiedział ten osobnik o niezbyt dobrej posturze. I tu w lewo. Gdzieś na północy byli jacyś bandyci, tak? Tak zostałem ostrzeżony w karczmie, ale póki co nie, żadnego się jeszcze nie natknąłem. Na samym początku tylko byli. W ogóle co za chamstwo, tak? Zaczynamy z jedną postacią, która ma w ręku tylko miecz i od razu wyskakują bandyci i to jeszcze randomowo generowani. No, w wersji na CD miałem tylko dwóch, a tutaj trzech wyszło. Co sprzedajesz, panie, w tym sklepie? Magiczną laskę plus 5, trójząb plus 6, nóż plus 2, laska plus 1, to jest najgorsza broń możliwa. Szabla plus 8. Co ciekawe, ta broń jest dwuręczna. Ja o tym wiem, dlatego że jak sobie testowałem tą grę przed rozpoczęciem nagrywania, to tą właśnie broń kupiłem, ale nic na to nie wskazuje, że ona dwuręczna jest. No i włócznia plus 6. W tej części można też sprzedawać przedmioty w sklepach, tak? I w ten sposób zarabiać pieniądze. Dlatego też nie trzeba grindować na tych złodziejach koniecznie. Spójrzmy na mapę, jak tutaj można zaplanować zwiedzanie tej części miasta. Mogę na przykład pójść tutaj, później jakoś tak tędy i jeszcze się cofnąć, nie? Żeby ten fragment też zbadać. A później mogę tutaj już na ten jakby pierścień wewnętrzny wyjść. Albo zejść tutaj niżej i tutaj eksplorować. Mhm. Niestety dokładnie nie pamiętam, gdzie są ci bohaterowie, których chciałbym zrekrutować. Wiem, że dwóch jest za paywallem, że tak powiem. O, karczma. Ale dwóch, których chciałbym zrekrutować, mogę się już do nich dostać już teraz. Olbar Brew. Olbar z kryształów Arborei, tak?
W Koren Bahnir masz bogatych ludzi oraz biednych ludzi. Mieszkają oni w innych obszarach. Bogate miasto jest otoczone biednym miastem i można się do niego dostać tylko przez jedną bramę. Właśnie, ta brama się znajduje właśnie w tym wewnętrznym pierścieniu, który pokazywałem na automapie przed chwilą. I tutaj mamy, proszę bardzo, tutaj jest Aramir, wnuk Jarela, który zmarł nie wiadomo kiedy, ale no nie wiem, no jest elfem, może jest długowieczny, tak? Faktycznie w części Ishar 3 Aramir jest elfem. W końcu skorygowali mu rasę, tożsamość. Oraz jeszcze jakiś Klesz, który jest orkiem. Ork i elf w jednej karczmie stali. Wyjdźmy stąd. Mapa. Ok, idę do przodu, ale oczywiście po zapisie. Crash się już zbliża. No i tutaj są bandziory. To ja ich ominę. Zignoruję. Oni nie będą mnie ścigać wiecznie, się zatrzymają w pewnym momencie. Cofnę się tutaj. I tutaj nie było nic ciekawego. Więc może pójdźmy jeszcze na podmurze tam wewnętrzne, na pierścień wewnętrzny. I jeszcze tutaj po drodze sprawdzę, czy czegoś nie ma. Żeby mi tylko ci bandyci nie wyskoczyli zaraz. No nie, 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 nic tu nie było, więc okej, wracam się. I się skraszowało. Null code pointer called. To jest dobry moment, żeby zakończyć ten pierwszy odcinek z gameplayu z Ishar 3 drugim crashem.